Czy jest pan w stanie naszym słuchaczom powiedzieć właśnie kilka zdań na temat zasad i w ofensywie, i w defensywie, jeżeli chodzi o system jeden trzy pięć dwa? Wiem, że tu moglibyśmy pewnie ciągnąć do następnej audycji <laughs> czwartkowej, natomiast no tak, tak ogólnie bardzo, gdybyśmy to ruszy, ruszyli jeszcze
Myślę, że musielibyśmy poświęcić na to naprawdę kolejną audycję tak naprawdę.
więcej czasu.
I myślę, że kiedyś przyjdzie na to, na to czas, żeby, żeby o tym porozmawiać szerzej. Podstawową, takim podstawowym elementem, jeżeli chodzi o zasady funkcjonowania zespołu w tym systemie, jeżeli chodzi o działania defensywne, to tak jak powiedziałem, przede wszystkim zaczynając od tych zawodników ofensywnych, jest bardzo taka szczególna współpraca między dwójką napastników, którą, którą mamy. Mówiąc o ustawieniu oczywiście jeden trzy pięć dwa. Ona musi spełniać podstawowe zasady, fundamentalne zasady w momencie, kiedy piłkę posiada przeciwnik, czyli troszeczkę inna praca, jeżeli chodzi o dotychczasową, chociażby w ustawieniu jeden cztery trzy trzy czy jeden cztery dwa trzy jeden, gdzie był jeden napastnik i, i miał sporo, sporo, miał trochę inne zadania, trochę inne, inne cele w, we współpracy oczywiście z pozycją numer, numer dziesięć. Tutaj dwójka napastników, e, oczywiście w zależności od przeciwnika i od systemu, w jakim gra przeciwnik, bo też musimy o tym powiedzieć, e, funkcjonuje troszeczkę inaczej. Inaczej się wspiera, inaczej asekuruje i ma inne zadania, jeżeli chodzi o moment posiadania piłki na przykład przez e, skrajnych obrońców przeciwnika, jeżeli mówimy o ustawieniu cztery cztery dwa, w którym gra nasz, nasz oponent. Natomiast w ofensywie myślę, że przede wszystkim bardzo wysokie i szerokie ustawienie wahadłowych w momencie, kiedy posiadamy piłkę, kiedy my budujemy, kiedy jesteśmy w fazie budowania. To jest olbrzymia przewaga, duża dezorientacja, jeżeli chodzi o linię przeciwnika, linię obrony przeciwnika, ponieważ tak naprawdę w niektórych momentach ta linia ofensywna uzupełniona o wahadłowych stanowi czterech zawodników, a czasami, jeżeli potrafimy to dobrze zorganizować, również pięciu, czyli moment, kiedy jeden ze środkowych pomocników gra również bardzo wysoko albo wspiera działania dwójki napastników, jesteśmy wtedy bardzo mocni w defensywie. Istotnym elementem, tak jak w każdym systemie, to wielokrotnie powtarzam, jest faza przejściowa, czyli ta faza przejściowa z bronienia do atakowania. Pamiętamy, że bronimy piątką w linii obrony. Każdy odbiór piłki odpowiednie w, w odpowiednim sektorze boiska powoduje olbrzymie zagrożenie a dla przeciwnika, a dla nas olbrzymie możliwości ofensywne. Tych linii podania budujemy zdecydowanie więcej. Mamy dwójkę napastników z przodu, mamy dwójkę napastników w polu karnym, mamy czwórkę zawodników w momencie dośrodkowania. No sporo, można by mówić bardzo długo.